Szanowni Państwo, decyzja o startowaniu na stanowisko burmistrza Pszczyny była dla mnie najważniejszą z decyzji, jaką do tej pory podjąłem w swoim życiu. Urodziłem się w Pszczynie. Tutaj praktycznie spędziłem całą swoją pracę zawodową. Pracowałem w szkołach w Porębie, w Studzionce, na osiedlu Piastów w S P dwadzieścia jeden. Pracowałem również w Starostwie Pszczyńskim w pierwszej kadencji jako naczelnik Wydziału Oświaty, Kultury, Sportu i Ochrony Zdrowia. We wszystkich tych instytucjach podejmowałem działania, które w sposób jednoznaczny i widoczny usprawniały te instytucje, te organizacje, te szkoły, w których pracowałem. W środowisku miałem fantastyczny kontakt z młodzieżą. Do dziś wspominam wszystkie momenty, które nas łączyły. Mam nadzieję, że dwunastego listopada decyzja wyborców będzie dla mnie korzystna. Z tą nadzieją startuję w wyborach. I mam nadzieję również, że będę mógł przez następne cztery lata realizować moje marzenia o Pszczynie i Państwa marzenia o tym mieście.